Wow, wow. Więc kiedy poglądam cię, me serce myli sejsmografy, lecz nie potrafię przejść po drodze mlecznej, nie potrafię. Wysyłam w kosmos pocałunki swe, wysyłam w kosmos pocałunki swe. Komety niosą do niej S O S, moje S O S. Niosą jej, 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 jej. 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 Wysyłam w kosmos pocałunki swe, wysyłam w kosmos pocałunki swe. Komety niosą do niej S O S, moje S O S. Wysyłam S O S.
A i ostatnia nasza premiera z tego roku, trzydziesta czwarta, wariacje na sześć, tudzież sześciu i Odrę. A potem mamy członków honorowych Grupy Teatralnej Od Jutra. I tak, są nimi Kinga Janowska. Czy jest Kinga? Nie ma. Anna Stępniewska. Nie ma Ani. Kinga na Kubie. Maciej Maciejewski. Paweł Nodza. Kamila Sawicka. Chodź. Kamilko, chodź do nas, chodź do nas. Kamilko, na pamiątkę. Możesz zostać, ale my jeszcze chwilkę będziemy. Paulina Śnieć, także pamiątkowy dyplom honorowego Odjutrzaka. To honorowe członkostwo przyznajemy tym osobom, które z nami po prostu współpracują teatralnie, koncertowo, pomagają, udzielają, są duchem, ciałem, zawsze wtedy, kiedy potrzebujemy, a często potrzebujemy, jak słyszycie niektórych śpiewających tutaj dzisiaj. Yy, więc Paulina Śnieć, Paulinko, dla ciebie na pamiątkę od nas.
I najnowszy honorowy odjutrzak Ola Wiwała. Olu, mimo że jesteś naiwną szesnastoletnią gąską, troszkę tak podchmieloną dla ciebie dziękujemy i liczymy na więcej. Ja mam tu na liście jeszcze Zbigniewa Burzyńskiego.
Pan prezydent złożył nam życzenia. Chciałam ci powiedzieć, bo nie wiesz jeszcze o tym. Pan prezydent złożył ma, nam życzenia i przekazywał, że dwadzieścia pięć lat to trochę za mało, że życzy nam jeszcze następnych dwudziestu pięciu i następnych dwudziestu pięciu i bardzo ważne obowiązki go zatrzymały gdzieś tam w takim świecie ważnym. Natomiast ja mam na liście, i to od dość dawna, to jest jakieś niedopatrzenie, pana Zbigniewa Wdowiaka. Był przy naszym benefisie dziesięciolecia i jest przy naszym benefisie dwudziestopięciolecia.
No to zapraszamy do nas.
Dobry wieczór. Dziś benefis u artystów, tak? To jest tak, proszę Państwa, że instytucje kultury są największym bogactwem każdej społeczności, a w Domu Kultury tak się składa, że tych instytucji jest trochę więcej i na pewno grupa teatralna Od jutra jest taką instytucją. I przy takich jubileuszach jak dwudziestopięciolecie trzeba złożyć pokłon, zwłaszcza założycielce grupy i, jak myślę, nadal no, takiej duchowej kierowniczce i opiekunce, mimo że już od kilkunastu lat grupy wprost nie prowadzi. Wielkie podziękowania dla pani Teresy Mosingiewicz. Ponieważ tak znakomite jubileusze to okazja, aby na półkę postawić pamiątkowy, trudno to określić, ale to jest gadżet, tak to nazwijmy, taką pamiątkę. Mam nadzieję, że będzie ona przypominała tenże jubileusz. Jest to jeden z elementów do wspominania przy kolejnych. To po, pozwolę sobie na ręce pana Krzysztofa.
Dziękujemy także.
Dziękujemy bardzo. To, to dla was wszystkich od jutra.
A teraz jeszcze, no właśnie to, co powiedziała wcześniej Agnieszka, był rok dwutysięczny i, i taki dziwny czas dla nas i siódme letnie spotkania artystyczne. Bardzo ważne i bardzo ważne chociażby z tego powodu, że po raz pierwszy wyszliśmy ze spektaklem na ulicę do ludzi i z tematem, który był, prawda?
Tak, my, myśmy jeszcze nic nie powiedzieli o takich, o takich zdarzeniach, takich projektach naszych, które były bardzo związane z grupą teatralną. Teraz są, teraz trwają letnie spotkania artystyczne. One już wiele lat i to jest właściwie też takie dziecko grupy teatralnej, ponieważ wielką inspiracją, pomysłodawcą tych letnich spotkań jest Paweł Mikołajczyk. Natomiast jeszcze zanim o tym, o tym, o tym spektaklu na ulicy, to yy, chciałam powiedzieć, że myśmy tu nic nie mówili i zapomnieliśmy o jesiennych spotkaniach teatralnych, które też były bardzo związane z grupą, yy, ponieważ yy, wiele lat yy, towarzyszyły grupie, yy, pokazywały grupie przeróżne spektakle i znowu tutaj yy, pomysłodawcą, jednym z pomysłodawców tego zdarzenia, które potem miało wieloletnią kontynuację, jest Darek Sikorski.
Ale te letnie, właśnie te siódme.
Ale te letnie w dwutysięcznym roku temat żydowski na ulicy, o, uczestnicy letnich spotkań artystycznych i reżyserzy, choreografowie ożywili przedwojenne Kutno. Tam się tańczyło, śpiewało, prało się też, tam ktoś prał jakieś rzeczy w Wali na ulicy.
Tak, tak, tak.
Takie przedwojenne miasteczko, miasteczko Szaloma Asza, miasteczko Kutno, którego już nie ma i z którego...
Między innymi Agnieszka. Które odeszło w niepamięć, a my chcieliśmy je przypomnieć.
Tak.
I teraz, i teraz przypomniemy je piosenką Kamila Sawicka i śpiewaj Idle Mint Fiddle.
Piosenką, piosenką.
Kamila Sawicka.
Kiedy dnia siódmego odpoczywał Bóg, marny się do niego doradca zakraść mógł. Od tej pory wszystko już zaczęło źle. Gdy ostatnią szansę odebrać los ci chce, w ruinie są finanse i teraz idzie źle. Śpiewa Ilu Mirtus Filu i